Dzisiaj przeczytam dla Was fragment książki Renaty Piątkowskiej To się nie mieści w głowie. Opowiadanie pod tytułem Daleko jeszcze. Jak już będę duża, to na wycieczkę za miasto pojadę na koniu albo na hulajnodze, bo w samochodzie przypięta pasami do małego fotelika okropnie się nudzę. Nie mogę skakać po siedzeniach ani ciągnąć tatę za uszy. A strasznie trudno jest tak siedzieć i nic nie robić. Pół biedy, gdy jedziemy tylko kawałek do przedszkola. Ale wczoraj tata wymyślił wyprawę nad jezioro. Ledwo wsiedliśmy do auta, spytałam, tatusiu, daleko jeszcze? Tata westchnął i nerwowo potarł czoło. Tosiu, dopiero co wyjechaliśmy z domu, powiedział, a ja dalej nie wiedziałam, czy jeszcze daleko. Za to poczułam, że chce mi się pić. Mama pogrzebała w torbie i podała mi kartonik z sokiem. Wypiłam tylko troszkę. Resztę postawiłam na siedzeniu i sama nie wiem, kiedy wszystko się wylało. Na szczęście to był sok z jabłek, więc plama nie była widoczna. Nie to co po marchewkowym, pomyślałam z ulgą i kopiąc z nudów fotel mamy zapytałam, daleko jeszcze? Tosiu, przed nami kawał drogi. Może się prześpisz? Spytał tata z nadzieją w głosie. Nie mogę, bo chce mi się siusiu, wyznałam. Teraz? Tata był tak zdziwiony, jakby jemu nigdy nie chciało się siusiu. No teraz, bo za chwilę może być za późno, ostrzegłam. Gdy samochód zjechał na pobocze i zatrzymał się, mama powiedziała, skoro tak, to biegnij za te krzaki, a my tu poczekamy. Tata w ogóle się nie odzywał, tylko zmarszczył okropnie brwi, bo właśnie odkrył plamę po soku. Zabrałam więc foczkę i wyskoczyłam z auta. Przede mną były jakieś zarośla, a dalej drzewa. Przykucnęłam w wysokiej trawie, ale jakoś nie mogłam się zdecydować. Byłam pewna, że za drzewami siedzą wilki i mnie podglądają. A mrówki, które biegały po ziemi, zadzierają w górę głowy i na pewno zastanawiały się, co takiego zamierzam zrobić w tych krzakach. Na dodatek po niebie leciał samolot i wydawało mi się, że wszyscy gapią się na mnie przez małe, okrągłe okienka. Skoro tak, to odechciało mi się siusiu. I pojechaliśmy dalej. Szkoda tylko, że zostawiłam w trawie foczkę, bo potem tata musiał po nią wracać. Na początku oczywiście nie chciał. Ale jak zrobiłam podkówkę i zadrżała mi broda, to zaraz wrócił. Potem już z foczką na kolanach spytałam. A daleko jeszcze? Tosiu, jęknął tata i znowu potarł sobie czoło, a mama wyjęła z torby jajko niespodziankę i podała mi je, mówiąc: wyjmij sobie ze środka zabaweczkę i pobaw się grzecznie przez chwilę. W czekoladowym jajeczku znalazłam części, z których można było złożyć traktorek.
Właśnie miałam przyczepiać mu koła, gdy tata gwałtownie zahamował i wszystko wypadło mi z rąk. Mój traktorek się rozsypał, pogubiły się kółka, krzyczałam, a łzy kapały mi na sweterek. Chcę nowy traktorek. Marudziłam tak długo, aż na najbliższej stacji benzynowej tata kupił mi trzy jajka niespodzianki. W jednym był Eskimos, w drugim kosiarka, a w trzecim żyrafa. Niestety w żadnym nie było traktorka. Mama nie chciała słyszeć o kupowaniu następnych jajek, a gdy po raz kolejny zapytałam, daleko jeszcze? Tata zrobił się czerwony i powiedział, Tosiu, przestań mi wiercić dziurę w brzuchu. Co takiego? Ostatnia dziura, jaką zrobiłam, to była ta w niebieskim sweterku, na łokciu, a z dziurami taty nie miała nic wspólnego. Sama nie wiem kiedy łzy znowu popłynęły mi po brodzie. Byłam zła i zmęczona. Jechaliśmy już tysiąc albo nawet sto godzin, a czerwony tata z dziurą w brzuchu nie chciał mi powiedzieć, czy jeszcze daleko. Znudziło mi się pokazywanie języka dzieciom w innych autach, więc pociągnęłam dwa razy nosem, żeby wszyscy wiedzieli, że jestem obrażona. I zdrzemnęłam się chwilkę. Kiedy się obudziłam, byliśmy już na miejscu. Od razu wrócił mi dobry humor, zwłaszcza że gdy wygramoliłam się wreszcie z fotelika, znalazłam na podłodze kółka od traktorka. Nie wiem tylko, dlaczego tata marudził, że takie podróże są nie na jego nerwy. O co mu chodziło? Przecież tak fajnie się jechało. Że też dorośli wiecznie muszą na coś narzekać. Pomyślałam i z rozpędu zapytałam, daleko jeszcze?